Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w ten poniedziałkowy wieczór, w ten wieczór trzynastego dnia listopada. Bardzo się, kochani, cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać. I będzie dzisiaj trochę, kochani, odejście od normalnej rutyny. Zresztą myślę, że chyba będzie nam się coraz częściej pojawiało takie odejście. Już, kochani, tłumaczę, o co chodzi. Mamy pewien ustalony rytm tych naszych spotkań, nie? Ci święci, poniedziałki, czwartki, Matka Boża, wtorki, soboty, kompleta, środa, niedziela, imiona Pana Jezusa w piątek. Generalnie będziemy się tego schematu trzymać, ale raz na jakiś czas będziemy od niego odchodzić. Czasem tak się, jak już zauważyliście, dzieje, bo są specjalne okazje, czasem tak po prostu. Bo mam dzisiaj taką intuicję, że chciałbym po prostu o czymś innym, wiecie. Ona oczywiście jakoś jest oparta na tym, co mi się przydarza, no ale co zrobię, no to ja nagrywam, więc jesteście skazani na to, co mi się przydarza. A jakoś pewnie też wielu z was może odnajdzie w tym jakieś pocieszenie. Już mówię, w czym rzecz, kochani. Mam taki moment, w sensie on już był kilka dni temu, kiedy po prostu bardzo mi się posypała jedna rzecz, którą robiłem. I doświadczyłem czegoś, czego naj, naj, najbardziej nie lubię w życiu. To jest chyba rzecz, która mnie najbardziej jakoś tak rozkłada, czyli bezradności. Wiecie, bo chyba najbardziej mnie w życiu zawsze rozkłada bezradność. W sensie, kiedy widzę jakiś problem, albo u siebie, ale to szczególnie mnie też dotyka, kiedy to widzę u innych, nie? I po prostu jestem bezradny, w takim sensie nic nie mogę zrobić. Oczywiście wiem, że jest Pan Bóg, oczywiście modlę się do Niego, oczywiście wiem, że On wszystko może, ale wiecie, że nawet ta wiedza, kiedy się doświadcza tej bezradności, ona niewiele daje, nie? Bardzo mnie zawsze boli, bardzo mnie tak rozrywa to, że nie jestem w stanie nic wymyślić, że jakby jakikolwiek wymyślę sposób na zrobienie czegoś, nie wiem, na uratowanie jakiejś sytuacji, to czasem są rzeczy, które mnie przerastają. Że albo rzeczywistość stawia takie jakieś, nie wiem, przeszkody, których po prostu no, nie jesteś w danym momencie w stanie ominąć i nic nie możesz zrobić. To jest też tak, że czasem nawet nie masz możliwości, bo jakby nie możesz się, nie wiem, dostać gdzieś, posłuchać, znaczy dać się komuś posłuchać, bo nie masz tam wstępu i tak dalej. Nie chcę oczywiście, kochani, mówić teraz konkretnie o tej mojej sytuacji, to jest nieistotne, bo ja nie chcę, żebyście, że tak powiem, karmili się moim życiem, to nie o to chodzi. Tylko jestem przekonany, że wy też to znacie, nie? Ta taka bezsilność, taka bezradność, takie momenty, kiedy no nie masz żadnego sposobu, żeby cokolwiek z tym zrobić, kochani. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj wieczorem w tym rachunku sumienia, bo wiecie, że ten nasz rachunek sumienia często jest też po prostu pewnego rodzaju medytacją, modlitwą, takim powierzaniem się Bogu, wylewaniem serca przed Bogiem. Zrobimy sobie dzisiaj taki, takie, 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 taką drogę kilkuetapową, krótką oczywiście.
Ale pierwszy punkt taki, że chciałbym, żebyście teraz w tej chwili ciszy, która będzie, wylali przed Bogiem swoją bezradność, tylko konkretnie. Pokażcie Mu tą sytuację, gdzie jesteście bezradni. Pokażcie Mu, na czym polega ta wasza bezradność, w sensie, że, że nie umiecie. Wiem, że to wiecie oczywiście, ale żebyście też sami sobie to nazwali. Które to są te wasze sytuacje? Pewnie oczywiście warto wybrać jakąś jedną, największą, najważniejszą. Chwilę teraz wylej swoje serce z konkretną bezradnością, z bezsilnością, którą masz w twoim życiu. Skoro to już mamy, kochani, to teraz w tej drugiej, w drugim kroku, yy, przez chwilę niech każdy z was się pomodli własnymi słowami, we własnym sercu. Panie Boże, jeżeli czegoś nie widzę, jeżeli jakiejś ścieżki nie widzę, a jest jakaś ścieżka, że nie muszę być bezradny, tylko po prostu ja nie widzę tego, albo tego nie chcę widzieć, to otwórz mi oczy. Czyli pomódlcie się, żeby Pan Bóg wam pokazał, jeżeli oczywiście istnieje, bo może być tak, że rzeczywiście jest bezradność i w danym momencie nic się zrobić nie da. Ale poproście taką teraz szczerą, wylewną modlitwą: Panie Boże, jeżeli czegoś nie widzę, to otwórz moje oczy, żebym jakąś ścieżkę wyjścia z tego zobaczył.
I na koniec, kochani, w trzecim kroku zróbmy teraz taką jeszcze krótką modlitwę powierzenia całej tej sytuacji Panu Bogu. Czyli czy zobaczę, bo jest taka jakaś droga wyjścia i może mi się oczy w końcu otworzą, albo po prostu nie ma i nie zobaczę, bo nie ma żadnego wyjścia z tej sytuacji, to swoimi słowami teraz Panu Bogu oddajcie samych siebie, tą swoją bezradność, poproście Go, żeby was prowadził, żeby nie wiecie jak i dokąd, ale żeby On to jednak na coś sensownego obrócił. Totalna modlitwa zaufania i zawierzenia Panu Bogu. Tak teraz proszę się pomódlcie.
Kochany Ojcze, Ty znasz nasze serca, Ty wiesz wszystko, co się w nich dzieje. Ty znasz nasze sytuacje, nasze bezsiły, bezradności, naszą rozpacz czasem. Ojcze, prowadź nas w tym. Niech Twoje światło nas ogarnie, niech Twoja miłość nas prowadzi, niech Twoje dłonie nas trzymają mocno, żebyśmy przeszli przez te trudne sytuacje. Tobie się powierzamy, Tobie się oddajemy. Tylko Tobie, Tato, ufamy. Prowadź nas i bądź z nami. Niech tak się stanie. Amen. Kochani, taka to dzisiaj, może trochę inna, ale chyba też potrzebna yy, modlitwa. Dajcie proszę teraz wasze czoła do błogosławieństwa. Chciałbym was pobłogosławić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Śpijcie proszę najlepiej, śpijcie w pokoju Chrystusa. Niech to będzie piękna, dobra noc. Wszystkiego pięknego, wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, dobranoc.